Poznajcie Davida. Jest to 19-letni chłopak, który wychował się w niebezpiecznych ulicach Los Santos. Nie miał łatwego życia, ale zawsze starał się iść swoją drogą do celu. Codzienność to dla niego walka o pieniądze i o przetrwanie, ale w tym wszystkim nie brakuje też marzeń, by osiągnąć coś więcej. Razem ze swoim wspólnikiem Lukasem chcą zrobić napad na bank Pacyfik. Jeszcze nie wiedzą, czy im się to uda, więc muszą się do tego bardzo przygotować. W tej serii z całą ekipą pokażemy wam jego całą historię, więc szykujcie się na absolutne kino. Zapraszam do oglądania Życie Gangu, sezon pierwszy.
Dobra, ej Lukas, no to ty chcesz sobie ten zrobić, ta?
No.
No to ty chcesz zarobić, ta?
Ta, napad trzeba zrobić. Trzeba napad zrobić.
Na Pacyfika, ta? Coś mówiłeś.
No.
To, no to dawaj, idealna już pora. Gdzie jest ten Pacyfik w ogóle?
Nie wiesz? To cię prowadzę. W lewo.
Tu?
No cały czas prosto i tam będziesz miał.
Dobra. Tutaj zostawię. To dawaj. Broń. Chodź. Dobra. Nikt nie ma nikogo, dobra.
A co napad będzie?
Dobra.
Zamknięte. Dobra.
Ty, dobra, gdzie on poszedł, ale dobra. I teraz jak tam wejść? Może tutaj gdzieś będą. Ty są klucze!
Policja, policja! Opuść broń! Daj broń, daj broń!
Dobra, mam.
Daj broń. Opa, opa, opa. Idę tam, idzie. Ścianę! Pod ścianę! Powoli, powoli! Bo strzelę. Pod ścianę.
Co jest, ale...
Dobra.
A ile się zamienię to?
Dobra.
Może,
Idę ze mną.
Co?
kolego?
Idę ze mną. Chodź.
Czekaj, co?
Chodź. Chodź. Chodź, chodź, chodź.
Panowie, zabierzcie go.
Ej, co? Nie.
Nie. Dobra. I do samochodu, do samochodu, bo strzelę. Do samochodu, od razu skręcaj.
No wsiadaj, wsiadaj.
Kuźwa.
Dobra.
No, jedź.
Pilnujcie mnie tyły. Albo to. Razem jadę, jedziemy na komisariat.
Jak to będzie?
A na ile ja niby tam idę, no? Proszę pana, no wie pan, się dogadamy, może hajsik? No wie pan, hajsik. Hajsik.
Ile ci kupisz?
Mówisz?
Dobra.
Zobaczymy.
Dojeżdżamy do komisariatu. W komisariatu dostaniesz ten.
Kuźwa, jaki zdrajca.
Spędzisz tutaj jeden dzień. Jeden dzień tu spędzisz.
Sprawiedliwość się dopadła, co?
No a no tobie się jeszcze zemszczę, zobaczysz. Ty jeszcze sobie zobaczysz.
Zobaczymy.
Dobra, nie gadaj, idziesz.
Ja.
Idziesz, idziesz, idziesz.
Co chciałeś?
A my się dogadamy, panowie? Hmm? A może ty chcesz się dogadać? Dam ci milion, jeśli mnie wypuścisz.
Ile z tego napadu wzięliście?
Byliśmy, no bańkę mamy.
Bańkę. Dobra. Dostaniesz 250 tysięcy. A resztę dostanie bank.
Dobra, dobra, czekaj. Na razie. Dobra robota.
Na razie. No. Dobra, David, jedziesz ze mną do więzienia. Dostaniesz wyrok 55 lat.
Co kuźwa, ty chyba sobie...
Przenieś jedną noc Lepiej uważaj, co robisz.
W życiu tam nie pójdę.
Do samochodu, już!
W życiu tam...
Już!
Nie, nie...
Już!
Dobra.
Dobra, go zaprowadzę do więzienia, bo ja tam mam ten. Wy możecie iść do domu, ja pojadę.
Jeszcze ucieknę.
Dobra.
Jeszcze ucieknę, zobaczysz.
Dobra. Chodź sobie do tam chcesz. Ej, powiedz mi coś jedno.
Ja jeszcze...
Powiedz mi jedno.
No.
Czemu cię ten twój koleżka cię zdradził?
Skąd ja miałem wiedzieć, że on mnie zdradził? A czemu stoimy?
Czemu akurat Lukas? Czemu Lukas? Dlaczego wybrałeś Lukasa?
Bo był moim najlepszym kolegą.
Ech. Poczekaj, wyjmę ten. To na prosto. Wyłączę radyjko na chwilę, żebym was nie słyszał. Twój koleżka dostał 250 tysięcy. Jesteśmy koło więzienia. Dobra, wysiadaj.
Co?
Siadaj. Chodź.
Co?
No chodź.
Dobra, tam... Ja miałem iść na jakąś rozmowę tam. Kto to tam stoi? Czy jakie... Jezu.
Ci powiem. Jutro w nocy będzie akcja. My wchodzimy i cię ratujemy.
Ale czekaj, czekaj. Przecież ja jeszcze mam ten. Mam jeszcze 6 lat tutaj. No. Mam tutaj jeszcze 6 lat siedzieć jakby.
Za 6 lat będzie... Za 6 lat?
No, ja jeszcze 6 lat tutaj mam.
To nie będziesz taki jaki jesteś. Mam dla ciebie ofertę. Uwolnimy cię i będziesz w moim gangu.
No nie wiem. W gangu.
Robimy, to jest $1000. Na początek do zaufania. Potem stawka będzie wyższa. To nie będzie takie normalne życie, tylko na życie gangstera. Takie jakie miałeś wcześniej, ale bardziej skomplikowane. Będziesz się krył po nocach z nami. Nigdzie z nami nie wychodzisz. Na zbranie do sklepu po bułeczki małe. Po bułeczki, kajzereczki pójdzie.
A to będzie dzisiaj w nocy? W tej nocy to będzie?
Ale na następnej nocy.
Aha.
Następnej nocy. No to w następnej nocy przyjadę moim gangiem i cię uwolnimy. Szykuj się.
A tutaj będzie jakaś kurde strzelanina.
No, to nie problem.
Dobra, no to na razie.
Pamiętaj. Chodź tu.
O.
Trzymaj broń. Trzymaj broń.
O, dobra.
Trzymaj. I lecimy na nich.
Co tam jest?
No, sorry, daj się tak ten jako policjant, który ci pomógł. I nie wiem, czy ci gadałem, ale do nich listy dotarły wszystkie. I się dowiedzieli, że to ja. Miałem sprawę w sądzie, ale uciekłem potem. Znalazłem kilku ziomków, bogatych ziomków,
Ta.
którzy nam pomagają. I teraz chodzimy szybko.
Ta to nice. O kuźwa, co wy tutaj zrobiliście?
Szybko tędy. Szybko! Chodzić! Do auta! Tutaj. Jedź! A my porozmawiamy. Zadzwonię do jednego typa, żeby nam te wiaco, ani pościgu nie mieliśmy. Do mojego hakera zadzwonię.
No to przeleję ci jednak 1000. Sam się czujesz. Dzięki temu kupisz sobie broń i sobie ją ulepszysz. Dla ciebie propozycja. Bo ja i mój ochroniarz jesteśmy jakby połączeni i jak mi się coś stanie, to oni mnie ochronią.
Ja? Nie.
Możemy zrobić tak, że z tobą też tak będzie.
Ale... Nie, ja już wolę ten hajs dostać i no. Już wolę być poszukiwany niż no.
Ja ci przelewam
Ile?
nic.
Nie.
Zero.
A ja chcę hajs.
Ale
Ja.
a wolę, chcę być ubezpieczony, czyli jak ktoś się zaatakuje, od razu dostaje zastrzelony łeb, czy dostać po prostu tysiaka. Potem oszczędzać milion na ubezpieczenie. Co wybierasz?
Hajs, ja bym wybrał.
Dobra.
A bo nie wiem, bo mi tam...
Przeleję.
O, nie wiem.
Ja. Oni wszyscy wybrali ubezpieczenie.
No to ja też, dobra, no.
Prawda?
No to ja też.
Bracia nie mowy. Bo oni ich lepiej nie zaczepiaj, bo oni są tacy mili. Ale jak im przyłożysz kulkę w łeb, na przykład <laughs> tak, tego nie mogę, to i tak to wszystko. Mają pancerne łby.
Czekaj, muszę najpierw uciec.
Mam to w dupie. Jedź od razu. Ej, dobra, no to ten, to no, zatrzymajmy się, zatrzymajmy się. Dobra, siadamy na chwilę z tym.
No to elo.
Wyjedźcie, muszę z nim porozmawiać. Rzeczy widzimy, jak nas policja nie będzie ich szukać. Jak wyjadą, to będą na nich skupieni. Nas będą mieli w dupie. Więc cześć, pójdziemy tędy. Przejdziemy na chwilę. Wejdziemy i porozmawiamy o jednej sprawie.
No.
Chodź. Albo chodź tak powoli, o. Powoli się nas nie słyszeli.
Ogólnie dzięki, że mnie odbyliście z tego więzienia, bo...
No to nie jest taki problem. To nie jest jednorazowa akcja, to się dla nas.
A ja będę w tym gangu coś chociaż zrobił.
No, wybrałeś ubezpieczenie, więc tak.
A właśnie ja sobie muszę ciuchy.
No to powiem ci historię każdego z nas. Zacznijmy ode mnie. Widziałeś, że jestem byłem policjantem w waszym tym napadziku na bank.
To i...
No to byłem grzeczny w więzieniu, więc mnie wypuścili i pozwolili mi wybrać robotę, jak chcę. Wybrałem policję. No i tak każdy mi to kiedyś jak wypominał, aż do tego naszego teraz wieku 2025.
To.
Powiem ci teraz Łysego. Łysy jest taki cichy gość.
Powiem ci jedno. Do niego lepiej nie zadzieraj. Bo jak? To go dotkniesz bez jego pozwolenia, to cię po prostu zabija, bo da ci kulkę w nogę i będziesz siedział godzinę.
Ale czekaj, a to ty byłeś tym policjantem wtedy w tym banku?
A...
Czy
Tak. To ja byłem. Wyrzucili mnie. Bo dotarli do nich listy, co ci wysłałem za tydzień. Pamiętasz listy? Czy już nie?
Nie. A ja będę chciał się zemścić na takim, no... Lukas taki.
Ten. Nie dasz rady.
Czemu? Co ma?
On do Miami wyjechał, bo się bał.
A ma swój gang czy coś?
Nie wiem, sam.
Ale czekaj, a ja ci mogę w ogóle zaufać, bo my tak idziemy, idziemy, a to może być jakaś ten, zasadzka. Czekaj, ej.
No tak, bym zrobił zasadzkę, bym cię uwolnił, bym zrobił zasadzkę. No, wszystkim bym zasadzkę zrobił. Weź broń do ręki.
Dobra, no.
W każdej chwili byś mógł wejść mnie po kogoś zobaczyć. Ale to są też robotnicy, by na nich nie reagował. Lukas. Nie ten Lukas, co chce go zabić, tylko taki inny Lukas. On to nie wiem. Nie wiem, czy przeżył ten atak, bo się nie odzywał. To nie wiem, czy żyje ten, ale on za nic nie siedział, miał normalne życie. Ale w młodości go znałem.
A gdzieś mogę w ogóle przebrać? Macie jakieś ciuchy, bo...
No, w apartamencie będę mógł się przebrać.
No to w końcu teraz gdzie my idziemy? Bo...
Do apartamentu, powolutku sobie pójdziemy. Mamy czas. Ja mam dla ciebie taką jeszcze jedną propozycję.
Jaką?
Czekaj, czy nikt nie idzie. Dobra. Możemy dokończyć ten twój napad na bank.
Mm.
Bo jak zwrócono im kasę i jeszcze więcej zarobili dzięki temu nowemu konkursu takiego ten wytrzymałości banku. Czyli tam próbowali kilku takich złodziejaszków go napaść, każdy z banków i ten wygrał. Dzięki temu dostał 5 milionów. Czyli to jest teraz najbardziej opłacalny bank do napadu, nie jest taki ciężki, bo wystarczy 5 C4 i broń. Dwie C4 daje się na te kraty, co próbowaliście przejść, a kolejne 3 C4 daje się na safe.
Mm.
A kod to mój kolega go zhakuje i tyle. Ma talenty, no takie, że po prostu może przejąć kamery w Los Santos i w Sandy Shores. Może nam pościg zminimalizować i wszystko inne, no.
Ten Lukas, ten co, no ten mój były wspólnik, to on ma jakiś gang swój czy coś?
Nie wiemy, no, ja nie wiem w sumie. Łysy też nie wie, Lukas też nie wie, bo my też mamy swojego Lukasa.
Oni chyba są bardzo podobni, oni są chyba rodzeństwem, mi się wydaje.
Chwila, a ty jak masz w ogóle na imię? Jak mam mówić?
Mów do mnie po prostu szef. No ale swoich imion nie gadamy.
Mhm.
Okej?
Mhm. A Lukas, ten mój były wspólnik, on mi mówił, że niby jakiś gang chce założyć, więc zgaduję, że no, że ma ten.
Nie założy. On pracował dla policji wtedy, więc gadał głupoty. Nie pamiętasz?
Mm. No i widzowie, wreszcie się mogę z wami przywitać w tym pierwszym wspaniałym odcinku Życie Gangu, bo to był taki prolog, no, prolog, czyli jakby taki wstęp. To gdzie my idziemy w końcu?
No, mamy już wyjście. Wiem, długa droga, ale wyjście, no. Zawsze coś.
A będzie ktoś na nas ten czekał, czy coś?
Tak. Będzie.
Mm. Jezu, jestem taki zmęczony.
No i tu być gdzieś. Czekaj, zadzwonię.
Ogólnie to jestem to już chyba poszukiwany, tak można no.
No, każdy z nas tam jest poszukiwany. Czekaj, zadzwonię do Łysego. Ale łysy jesteś.
No ja już jadę.
No to jedź.
No dzień dobry jestem.
O.
O, dobra. Dobra, ty wsiadaj, to ja tam wsiadę. A jedź do mojego apartamentu, biorę to wyżej.
A gdzie masz?
Już ci mówię. Coś mi tam spowiadałeś o Lukasie, że masz z nim jakieś tam problemy.
Ta.
A ja mam dla ciebie dobrą wiadomość.
Jaką?
Mam jego lokalizację.
Jak?
Normalnie, mam kontakty. Rozumiem, że ci wcześniej powiedziałam, że jest z Miami, ale wrócił z Miami.
Ta to nice. Dobra.
Wrócił z Miami.
No to ci będzie zemsta, ta?
Jak chcesz. Twój wybór. No to obojętnie.
Nie wiem, można spróbować.
Tylko, że możemy, no to możemy nawet dzisiaj.
Dobra, no to możemy, ale pierw ja się muszę przebrać, bo ja tak nie będę chodził. Już mnie szybciej rozpoznają.
No, w moim apartamencie się przebierzesz. Ja też podobno słyszałem od moich kontaktów, że Lukas ma jakiś gang podobno.
Mhm.
Więc najlepiej byśmy musieli go dorwać, kiedy jest w domu na przykład z rodzicami.
Ta.
Albo gdzie jest sam. Najlepiej gdyby był sam, to by nie byłoby świadków. Byśmy go wzięli, możemy go zabić albo torturować. Co wybierasz?
Zabić, oczywiście. Chłopie, zemsta. W sumie szef jest, co ja mówię chłopie. Sorry.
Chodź.
Dobra. Gdzie się mogę przebrać?
No tutaj możesz się przebrać, ale tu masz... Chodź. Tu mam na kanapie się przebrać, jak chcesz.
Dobra, o, tutaj jest szafka, dobra. O kurde.
Dobra.
Ej, do kogo ty dzwoniłeś?
No można.
I na lotnisko jedziemy, to? A, już wiem chyba, dobra. Już wiem chyba.
Naszykuj broń.
<laughs> A to będzie ten Lukas?
No, będzie.
<laughs>
Się nie spóźnimy.
To dawaj.
Matko, baran nie jedzie. No bo jak samolot już lądował, to teraz przyspieszę.
Dobra, ale będzie akcja. W końcu ten. Zemsta. Gdzie oni są? No Jezus.
Lokalizacja mi pokazuje, że już to powinni być.
To ale już nie będzie, zobaczysz. Lokalizacja ci źle pokazuje.
No dobrze mi.
Ty co to?
Co? Ale ten.
Który to on?
Trzymaj się.
Który to on?
Ten żółty.
Dobra.
Bo on ma ten. Covida. Dlatego ma maskę. Mam pomysł, wjeżdżamy, jak będzie taka wielka ściana na
Dawaj teraz.
Teraz?
Dawaj, dawaj, dawaj. O! To dawaj, dawaj.
Widzicie. Wysiadajcie! Wszyscy! Obaj! Obaj wysiadać!
Łapy, łapy.
Ty! Ty, ty, ty! Frank! Jak ty masz na ziemię!
No i co, Lukas? I co, Lukas? Lukas, to jest twój koniec.
Jeśli chcesz być tak jak on? Mów!
No i koniec Lukasa.
Chcesz być tak jak on? Czy nie?
Weź tam jego ciało gdzieś wywal.
Chodź. Boi się chciała, idziemy. Siadaj.
A no i robota wykonana.
No. Nie było ciężko. Ale podejdziemy do mojego garażu po moje drugie auto, bo mam garaż.
Mhm.
Bo to akurat, wiesz, miejsce zbrodni to auto trochę takie tam.
No to gdzie teraz jedziemy?
No do domu mojego, albo do mojego apartamentu. Jedzie.
Ej, to jest ciekawostka.
No.
To auto akurat jest limitowane. Były tylko dwie sztuki dostępne na rynku, a ja mam dwie sztuki tego auta.
Ta, nowa.
Dlatego ja cały czas trzymałem w garażu. Jakiś plan na jutro może masz?
Nie wiem, może jakiś napadzik?
Jak się możemy... No właśnie chciałem o tym powiedzieć. Możemy zrobić taki malusieńki napadzik na sklep. Dawno nie robiłeś.
To wiem, kilka, no tam kilka lat.
Przydałoby ci się. Albo że chcesz teraz zrobić ten sklep.
Teraz. No, można na szybko. A to uciekamy od razu. Uciekamy od razu.
Od razu uciekamy. Tylko zadzwonię do kolegi. Nie, jeszcze nie. Zachowaj broń. Jakby coś, to sobie coś kupujemy. Chodź.
Dzień dobry, to spóźnienie.
Chodź. Dzień dobry. Kasa. Kasa. Już, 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 już. Chodź. Już jadą, chodź. Szybko. Matka, ale nigdy nie widziałem takiej policji, gdy robisz napad na sklep.
To co? Wracamy.
Wyszli na chwilę z auto.
Co?
Powiem ci jedno. To mam tylko Lukasa mi powiedz, tylko jedno.
Co?
W tym miejscu. To mam tylko Lukasa mi powiedz. Tylko go będzie jak na teraz.
A co?
Kim on dla ciebie był? Dla kogo pracujesz?
Dla mnie. Ja dla nikogo. Dla ciebie w sumie.
No dobrze. Biorę ci na razie.
A czemu od razu z bronią?
Nieważne, potem się dowiesz. Może ci ten powie, łysy. Czemu z bronią wyszedłem od razu. Dobra. To ty opowiedz swoją historię.
Dobra.
Jeszcze przed tym twoim napadem na bank.
<sighs> Byłem w szkole, jeszcze chodziłem wtedy do szkoły. Byłem z... No i tam poznałem takiego gościa, właśnie Lukas. Potem tak, no to każdą przerwę się z nim tam spotykałem, aż się w końcu, aż w końcu do mnie zadzwonił i powiedział, czy no.
Znaczy...
Czy no?
Co? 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 Co?
Czy no co? Bo tak gadasz i nie kończysz zdania. Interesuje się coś?
Nie. Dobra. Po prostu był ten Lukas w szkole, Lukas. Potem rok później zostaliśmy takimi, no, wspólnikami i postanowiliśmy zostać jakby takimi gangsterami, takimi no wiesz.
No wiem, wiem.
No, no.
Wiem.
No i nagle minął rok i no. I postanowiliśmy zrobić napad. Na Pacyfik. Aż nagle.
Rok?
No. Bo my się poznaliśmy, jak ja miałem ten 17 lat jakoś. Jak ja miałem, jak się no.
Ale coś podejrzewałeś, że pracuje z policją, czy nie?
Nie.
No to dobry był.
On tylko wyszedł.
Dobry?
On.
Jak on był w szkole, to tak miesiąc po tym nas poznał.
No.
To bo wiecie, wy tam okradaliście to sami sklepiki.
No.
Dobrze mówię?
Tak.
No.
On podczas napadu wyszedł sobie po prostu ten, no. Wyszedł tam sobie z banku.
No to zadzwonić. Zadzwonić. A do nas.
No.
My już byliśmy koło banku.
Co to było? Nie. To było...
Była czysto. To było po prostu ustawione i już.
Ej, to nie jedzie ten z naszego, no?
No to on. Nie wiem, gdzie leży, nie interesuje mnie to.
Gdzie jest ten apartament?
My jedziemy do apartamentu. No tutaj. Chodź. Ja nikomu w liceum w podstawówce nie ufałem. I wyszedłem na takiego, jak jestem.
O, no podjechał, o. Siema.
Siema. Ale zabiliśmy tego Lukasa, albo co.
O.
Ej, co jest? Dwie te? Dwie...
No oni sobie to samego auto kupili. Same auto sobie kupili. Ty mi powiedziałeś swoją historię, jak poznałeś go, to ja powiem ci historię, jak ich poznałem. Chcesz wiedzieć, czy nie chcesz wiedzieć?
Nie no. Ja jestem zmęczony, ja nie śpię od tamtej nocy, no. Tak, no.
To idź spać. Jest piąta, już można iść spać.
To, a jaki mogę pokój zająć?
Byle jaki.
Dobra.
Ja nie śpię. Ja śpię tylko raz na tydzień. I to wystarczy do spania.
O, tu jest jakiś pokój, dobra.
A, ej, a ty lubisz tego Davida?
Nie wiem.
Powiem ci jedno. Nie może się dowiedzieć o tym, że to był brat Lukasa. Okej?
No spoko.
To wiesz, czarny tobie. A to Lukasa potem zadzwonimy. Dobra?
No spoko.
Dobra. Idź.
Mogę sobie iść?
Tak.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
I buzia na krótko.